Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale. Dzisiaj, czyli dwudziestego trzeciego marca o godzinie osiemnastej pojawiła się nowa aktualizacja naszej gry, oczywiście darmowa aktualizacja, na którą bardzo dużo simoniaków czekało, a najbardziej chyba ci, którzy modyfikacji do meblowania nie używają, a to za sprawą łóżek piętrowych. I powiem Wam szczerze, jestem bardzo ciekawa, jak to zostało rozwiązane, jak to wszystko wygląda, więc a propos tych zmian chciałabym się skupić jak najbardziej na tych łóżkach piętrowych, później opowiem jeszcze o czymś innym. No i okej, ja już tutaj wszystko widzę, mamy cztery e, możliwości. Jak to wszystko wygląda? Energia cztery niewygodne i energia cztery złagodzenie stresu dwa, złagodzenie dyskomfortu dwa. Tak samo oczywiście to. No czyli to są takie no słabe łóżka do, do wypoczynku tak naprawdę, no bo tutaj jak wiecie, na przykład tu wszystko na dziesiąteczkę, tu energia sześć. No nieważne, przejdźmy do tego, jak to wygląda. To jest samo górne łóżko, zobaczcie. Tutaj to podwójne. Ja może sobie tutaj po prostu wszyściutko e, już wrzucę, żeby, żeby wszystko było, e, było widoczne. O! A? No i tym sposobem coś odkryłam. Dobra, czekajcie. Powolutku. Mamy tutaj łóżeczka. Sprawdźmy może szybciutko, jak simowie tutaj wchodzą, jak ta animacja tutaj wygląda. Ok, ona się przebiera od razu w piżamę. I tutaj się kładzie. No dobra, animacja wygląda e, normalnie. <laughs> Dobra, schodź stąd. Jezu, się tutaj musi wyczłapać, zobaczcie, na kolanach. Jeszcze nie swoja mi tutaj. Nie ma, że nie swoja. Nie ma na to czasu. Oczywiście mamy tutaj wersje kolorystyczne. Aha, tutaj zobaczcie, zmienia się tylko i wyłącznie góra. Widzicie to? Widzicie to? Co nie? Widzicie to wszystko? Wszystko jest fajnie. I teraz zobaczcie, to łóżko możemy wyjąć. Tego już nie. E, to jest jakby na stałe. I czy ja mogę sobie tutaj wstawić inne łóżko? Czyli tak naprawdę możemy uznać... Dobra, inne łóżko sprawdźmy. No, wszystko tutaj działa. Czyli tak naprawdę rzecz, która doszła, to jest ten element, którym można zmieniać kolory. Mm, szkoda, że tego łóżka na samej górze nie można również zmienić, żeby na przykład, nie wiem, zrobić sobie łóżko piętrowe z tego. Czyli to łóżko na górze będzie na przykład niewygodne, a to łóżko na dole już będzie, załóżmy, wygodniejsze, tak? Aha, i zobaczcie, tutaj te malutkie łóżka też jakby idealnie tutaj wchodzą i też tutaj E, może być właśnie to łóżko piętrowe w ten sposób, e, w ten sposób e, zrobione. Przeczytajmy sobie tutaj może takie opisy, tak z ciekawości. Czy jest tutaj coś ciekawego? Na górnym łóżku poczujesz się jak na chmurce, albo nawet jak w niebie, no wiecie, o co chodzi. Kolekcja nieustannie się powiększa, komu jest potrzebne łóżko piętrowe jest tylko jedną drabinką, nikomu przydadzą ci się dwie. Aha, dobra, bo to są z dwóch stron, więc, więc też w sumie spoko. Nowoczesność i wygoda. Tylko uwaga na głowę, czyli no dobra, no wiadomo. Lubisz spanie z ładnym widokiem, takim z górnej półki na metalowym górnym łóżku, poczujesz się jak na łóżku piętrowym, tylko bez dodatkowego łóżka i całej reszty, po co ci dwa łóżka, jak możesz mieć jedno i to lepsze. Nigdy dotąd optymalizacja przestrzeni osobistej nie odgrywała tak ważnej roli, jeśli chcesz za rozsądne pieniądze zorganizować pokój dla dwójki tylko, idealnym rozwiązaniem będzie metalowe łóżko piętrowe. Zbyt prosto, no coś ty, to najwyższy wymiar prostoty. To łóżko piętrowe świetnie nadaje się do codziennego użytku, serio. Uwaga, nie zaleca się użytkowania w sposób inny niż spanie. Ciekawe, co oni mieli na myśli. Sprawdźmy tutaj jeszcze taką jedną rzecz. Chciałabym tutaj e, skorzy- kupi- skorzystać. <laughs> Kupić sobie biurko z czystej ciekawości i, i czy to... <laughs> Czyli generalnie, generalnie nie jest to możliwe, ok. E, teraz wpiszmy sobie tutaj e, Move Objects On. Ok, dobra, i załóżmy, że to łóżko ustawimy sobie tutaj e, tak na równo. Postawmy sobie tutaj krzesełko, bo to, że da się ustawić, to mnie jakby nie zaskakuje w tym momencie, tylko chciałabym sprawdzić użytkowość tego, choć nasza Simko. Moim zdaniem powinno to działać normalnie, tak? Ale... Aha, ona coś ma jakiś error, zobaczcie. Tylko ja teraz nie wiem, czym to jest spowodowane. Podejdź tutaj najpierw. A, widzicie, ona tutaj za bardzo nie chce. A to heca. A jeżeli tak sobie wysuniemy delikatnie do przodu, to co wtedy zrobisz? Jak to? No nie. Czyli tak naprawdę nic użytkowego nie może się znajdować pod tym łóżkiem. Więc to jest akurat słabe. Sprawdźmy może, nie wiem, czy podejdziemy tutaj, by coś zrobić. Nie wiem, postawmy sobie to pod tym łóżkiem. Czy ona tu wejdzie? Czy, czy nie będzie miała ochoty? Oj, ja sama to wyłączyłam. O, a to działa. No więc temat do, temat do rozwikłania, jak to wygląda. Nie wiem, dlaczego ona nie chce do tego komputera tu podejść. Aż słuchajcie, aż jeszcze jeden test muszę sprawdzić. Dobra, czekajcie, tutaj sobie stawiamy.
Nie. Nie chcę tu zupełnie podejść po to. Więc w sumie łóżka moim zdaniem przydadzą się. Przydadzą się. Jednakże no szkoda, że tych górnych się wymienić nie da, tylko te dolne dobrze, że to już jest jakby e, połączone ze sobą. E, Biurko nie, jakiś tam, e, jakiś tam, no, jakieś inne, mniejsze przedmioty można tam, można tam na spokojnie e, używać. Co jeszcze fajnego się pojawiło w trybie budowy? Nie wiem, czy Was to zaciekawi, czy też nie. Już Wam prezentuję bardzo e, szybciutko. Niektóre z obrazów, mam nadzieję, że wyjęłam wszystkie, otrzymały nowe możliwości, nowe kolory. No tutaj widzicie, kolory po prostu się zmieniają. Tutaj również zmieniają się, zobaczcie, pary. I zobaczcie, dwóch mężczyzn i dwie kobiety. Także bardzo fajnie. Tutaj też się coś nowego pojawiło. To są też nowe, nowe wersje kolorystyczne właśnie. I też te nowe, nowe tutaj obrazki. Tutaj tak samo, same kolorki i tutaj się fryzury zmieniają. Tutaj również kolory. Tak samo tutaj. I tutaj, słuchajcie, również. I tutaj fajna sprawa, bo mamy więcej obrazów. Także no tutaj akurat ja czasami potrzebuję takich starych, starszych rzeczy i to się prezentuje bardzo fajnie. No i tutaj również mamy jakieś tam dodatkowe wersje kolorystyczne. Miało być ulepszone cechy. One się ulepszyły pod tym względem, że mają troszeczkę inny opis i niektóre z nich mają troszkę mm, większe oddziaływanie na naszego sima. I to w sumie tyle. Tyle chciałam Wam po prostu pokazać, zaprezentować. Aktualizacja myślę, że jedna z ciekawszych. Na razie jeszcze nie miałam żadnych problemów z modyfikacjami. Jeżeli modyfikacje będą Wam się ciągle wyłączały, nie chciały się włączyć, to w opisie filmu zostawiam oczywiście poradnik do naprawienia tego. Nie będzie to każdemu działało, ale większości pomoże. Mam taką przynajmniej nadzieję. I, i co jeszcze chciałabym dodać, że naprawdę to wygląda w porządku. Spodziewałam się czegoś gorszego, także ja jestem zadowolona. Dajcie znać, co Wy o tym wszystkim myślicie. A ja się z Wami żegnam, zostawcie subskrypcję, cześć!